Katecheza czwarta. Z pomaganiem nie należy przesadzać. Od małego pomagałem biednym dzieciom, chorym dzieciom, wspierałem nawet dzieci z Afryki i uważałem, że niezachowanie jest właściwe. Każdy chwalił moje pomaganie, ale uprzedzali mnie, czy wiesz o tym, że można przesadzić w pomaganiu biednym, chorym i tym podobne. Ja zawsze widziałem w pomaganiu samo dobro, nie rozumiałem, że można uczynić zło przez pomaganie dzieciom i pojechałem z księdzem do placówki, gdzie były niepełnosprawne dzieci i to, co zobaczyłem, zszokowało mnie, ale zrozumiałem, że przesadne wspieranie w potrzebie też nie jest niczym dobrym. Dzieci z placówki pokazali mi półki i wszystkie były zapełnione różnym rodzajem gier planszowych. Oczywiście nie żałuję im tego, ale po co im tych gier aż tyle? Większość z nich leży latami w szufladzie i nikt ich nawet nie używa, bo jest ich zbyt dużo. Zauważcie, czy nie lepiej by było, jakby połowa tych gier trafiła do przestępców i tym podobne. Dzieci były bardzo dobre i miłe, ale po co posiadały aż tyle gier i zabawek, czy z gier, czy nie wystarczyłyby im szachy i karty? Po co aż tyle tego? I zrozumiałem, że nawet przesada w dawaniu czegoś może być grzechem, lepiej dać coś komuś, kto naprawdę tego potrzebuje lub zapewnić sobie lepszą przyszłość, bo czy to normalne, że dzieci z placówki posiadają tysiące gier planszowych?